Nie! George, musisz założyć Czemu?
Czapeczkę. Foliowe czapeczki działają jak tarcza, chroniąc nasz mózg przed Zaraz, a wy dokąd?
Chodź, George!
Do Lidla, do Lidla.
Peppa i George znaleźli małą kałużę
Z łajnem.
Nie! Peppo, George!
Chodźcie już.
Dobra, liczę do trzech. Kurde, zapomniałem, że nie umiem liczyć.
Och, George!
Co ty brałeś?
Że niby ja? Ależ nic.
O, biedny George.
A co, ma być bogaty?
Biedny
Spokojnie. Wezwę doktora Niedźwiedzia.
Halo, halo! Co? Halo! Człowieku, odczep się ode mnie. Człowieku, czy ty normalny, czy walnięty? Dobra, nara.
Czy teraz George
Nie.
pójdzie do...
Nie. Nie.
Co się tu dzieje? Biedny George. Idziemy prosto do łóżka.
Musisz troszkę poleżeć.
A za
Barany premium luzem aż 50% taniej, 3,49 za kilogram.
A za Scooby chrupkę?
Co ty, jaja sobie robisz?
W takim razie nie pozostawiasz mi wyboru.
Fresh 14 for the Lakers.
LeBron! Look out below!